Odcinek drugi.
Dalsza i bardziej szczegółowa analiza personelów ministerialnych nie byłaby na miejscu w niniejszej książce. Można jednak mieć nadzieję, że uda się wyprowadzić próbny wniosek co do czasu, jaki zapewne upłynie pomiędzy pierwszą nominacją danego urzędnika, a późniejszym zaangażowaniem jego dwóch lub więcej asystentów. Wszystkie nasze dotychczasowe badania, zajmujące się jedynie problemem wzrostu personelu, wskazują na średnią wzrostu pięć i siedemdziesiąt pięć setnych procent rocznie. Ustaliwszy to, możemy teraz wyrazić prawo Parkinsona za pomocą formuły matematycznej. W każdej dziedzinie administracji publicznej niezaangażowanej w wojnę wzrost personelu może się odbywać według następującego wzoru. X równa się w liczniku dwa k do potęgi m plus L w mianowniku n. K oznacza liczbę urzędników szukających awansu poprzez mianowanie swych podwładnych. L reprezentuje różnicę pomiędzy wiekiem nominacji i emerytury. M jest ilością godzin poświęconych na pisanie wewnątrzsłużbowych instrukcji, a przypadającą na jednego urzędnika. N przedstawia ilość rzeczywistych administrowanych jednostek, a X równa się liczbie nowych urzędników zatrudnianych każdego roku. Matematycy oczywiście zrozumieją od razu, że aby obliczyć procent wzrostu, muszą pomnożyć x przez sto i podzielić przez wynik z poprzedniego roku, y. W ten sposób procent równa się w liczniku sto, otworzyć nawias, dwa k do potęgi m plus l, nawias zamknąć, w mianowniku y razy n. I ta cyfra niezmiennie będzie się wahać pomiędzy pięć i siedemnaście setnych procent a sześć i pięćdziesiąt sześć setnych procent, niezależnie od zmieniającej się ilości pracy do wykonania, jeśli taka praca w ogóle istnieje. Odkrycie tej formuły i głównych zasad, na których się opiera, nie ma oczywiście żadnego politycznego znaczenia. Nie chcieliśmy nawet zadać pytania, czy ministerstwa i urzędy powinny się rozwijać. Ci, którzy uważają, że rozwój ten jest niezbędny dla całkowitego zatrudnienia ludności kraju, mają prawo do takiego zdania. Ci, którzy wątpią o tym, jakoby stabilizacja ekonomiczna opierała się na wzajemnym czytaniu przez urzędników zredagowanych przez siebie instrukcji, mają także prawo do swej opinii.
W obecnym stanie badań przedwczesna byłaby prawdopodobnie próba ustalenia ilościowej proporcji, jaka powinna istnieć pomiędzy administrującymi a administrowanymi. Zakładając jednak, że maksymalna proporcja istnieje, można będzie zapewne wkrótce ustalić formułę stwierdzającą, ile lat upłynie, zanim w danym społeczeństwie osiągnie się te proporcje. Przewidywanie takiego rezultatu nie ma jednak znowu żadnego politycznego znaczenia. Nie można też dość silnie podkreślić, że prawo Parkinsona jest odkryciem czysto naukowym, którego poza teorią nie można zastosować w aktualnej sytuacji politycznej. Ale nie do botanika należy wyrywanie zielska. Wystarczy, że powie, z jaką szybkością ono rośnie. Lista urzędowa albo zasady selekcji. Problemem, z którym ustawicznie styka się nowoczesna administracja, tak rządowa jak przemysłowa, jest problem selekcji personelu. Nieubłagane działanie prawa Parkinsona sprawia, że trzeba stale dokonywać nominacji, a zagadnienie polega zawsze na tym, w jaki sposób wybrać właściwego kandydata spośród wszystkich ubiegających się o stanowisko. W ustaleniu zasad, według których ma się dokonać wyboru, możemy słusznie rozróżnić metody używane w przeszłości i metody używane obecnie. Dawne metody, niezupełnie jeszcze zarzucone, należą do dwóch głównych kategorii – brytyjskiej i chińskiej. Obydwie zasługują na pilną uwagę, choćby tylko z tego powodu, że dawały one najwyraźniej lepsze rezultaty niż jakakolwiek metoda dziś uważana za modną. Metoda brytyjska, według starego wzoru, polegała na przeprowadzeniu rozmowy z kandydatem, w czasie której musiał się on przedstawić. Stawał przed obliczami starszych dżentelmenów siedzących wokół mahoniowego stołu, którzy przede wszystkim pytali go o nazwisko. Przypuśćmy, że kandydat odpowiedział John Seymour. Wtedy jeden z dżentelmenów pytał: jest pan może krewnym księcia Somerset? Na co kandydat najprawdopodobniej odpowiadał: nie, sir. Wówczas pytał drugi dżentelmen: wobec tego jest pan może spokrewniony z biskupem Westminsteru? A gdy odpowiedź znów brzmiała nie, sir, trzeci dżentelmen pytał rozpaczliwie: no to z kim właściwie jest pan spokrewniony? W wypadku, kiedy kandydat odpowiadał: no cóż, mój ojciec jest handlarzem ryb w Cheapside, rozmowa była faktycznie zakończona. Członkowie komisji wymieniali znaczące spojrzenia, jeden z nich naciskał guzik dzwonka, a inny mówił do woźnego: wyrzucić tego człowieka. Jedno nazwisko można było skreślić z listy bez dalszej dyskusji.
Przyjmując, że następny kandydat nazywał się Henry Molyneux i był siostrzeńcem hrabiego Sefton, jego szanse utrzymywały się wysoko, aż do chwili, gdy zjawił się George Howard i udowodnił, że jest wnukiem księcia Norfolk. Komisja nie napotykała żadnych poważnych trudności, dopóki nie musiała wybierać pomiędzy ofertą trzeciego syna baroneta, a drugiego, lecz nieprawego syna wicehrabiego. A nawet wówczas mogła zajrzeć do księgi precedensów. Dokonywano wtedy wyboru i to często z jak najlepszymi rezultatami. Wersja tej brytyjskiej metody, według starego wzoru, uprawiana w admiralicji, różniła się jedynie tym, że była nieco zawężona. Utytułowani krewni tego rodzaju nie robili wrażenia na komisji admirałów. Starali się oni natomiast ustalić powiązania służbowe. Idealny kandydat na drugie pytanie powinien był odpowiedzieć. Tak, admirał Parker jest moim wujem. Moim ojcem jest kapitan Foley. Moim dziadkiem komandor Foley. Ojcem mojej matki był admirał Hardy. Komandor Hardy jest moim wujem. Mój najstarszy brat jest porucznikiem w królewskiej marynarce, mój drugi brat jest kadetem w Dartmouth, a mój młodszy brat nosi mundur marynarza. Ach, odparłby na to admirał przewodniczący, a co pana skłoniło do wstąpienia do marynarki? Jednakże odpowiedź na to pytanie nie miałaby już większego znaczenia. Protokolant i tak już zanotował, że kandydat został przyjęty. Gdyby zaś miano dokonać wyboru pomiędzy dwoma kandydatami równie odpowiednimi z racji urodzenia, członek komisji zapytałby znienacka: jaki był numer taksówki, którą pan tu przyjechał? I wówczas kandydat, który by odparł przyjechałem autobusem, zostałby wyrzucony. Kandydat, który zgodnie z prawdą odpowiedziałby nie wiem, zostałby odrzucony. Natomiast kandydat, który lżąc odrzekłby numer dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt jeden, zostałby natychmiast przyjęty do służby jako chłopak z inicjatywą. Ta metoda dawała często wspaniałe wyniki. Brytyjską metodę według nowego wzoru wypracowano z końcem dziewiętnastego wieku jako bardziej odpowiednią dla kraju demokratycznego. Komitet wybierający zapytywał ochoczo: do jakich szkół pan uczęszczał? Na co odpowiadano mu Harrow, Haileybury lub Rugby, czy jeszcze inaczej. Następne i nieodmienne pytanie brzmiało: jakie sporty pan uprawia? Obiecujący kandydat odpowiedziałby: grałem w tenisa w reprezentacji Anglii, w krykieta w drużynie Yorkshire, w rugby w klubie Harlequins i w palanta w Winchester.
Wtedy padłoby następne pytanie. Czy pan gra w polo? Ale już tylko po to, aby kandydat nie miał o sobie zbyt wielkiego wyobrażenia. Jasne, że nawet jeśli nie grał w polo, należało się już poważnie z nim liczyć. I odwrotnie, niewiele czasu tracono dla kogoś, kto przyznał się, że pobierał nauki w Wigglesworth. Gdzie? Ze zdumieniem pytał przewodniczący, a kiedy powtórzono mu nazwę, dodawał: gdzież to jest? O, w Lancashire, mówił wreszcie. I już tylko ze względów formalnych któryś z członków komisji mógł spytać, jakie sporty pan uprawia? Lecz odpowiedź, gram w ping-ponga w drużynie Wigan, uprawiam kolarstwo w Blackpool i gram w klipę w Wigglesworth, definitywnie usuwała nazwisko kandydata z listy. Mógł nawet usłyszeć jakieś mruknięcie na temat osób, które z premedytacją zabierają komisji cenny czas. To także była metoda, która dawała dobre rezultaty. Metodę chińską, według starego wzoru, od razu tak powszechnie naśladowały inne narody, że tylko niewiele osób zdaje sobie sprawę z jej chińskiego pochodzenia. Jest to metoda pisemnych egzaminów konkursowych. W Chinach za czasów dynastii Ming wyróżniający się studenci zasiadali do egzaminu prowincjonalnego, który odbywał się co trzy lata. Składał się on z trzech sesji i każda sesja trwała trzy dni. Podczas pierwszej sesji kandydat pisał trzy szkice i układał ośmiozwrotkowy poemat. Podczas drugiej sesji pisał pięć szkiców na tematy klasyczne. Podczas trzeciej pisał pięć szkiców na temat sztuki rządzenia. Następnie ci kandydaci, którym się powiodło, było ich może dwa procent, zasiadali do końcowego egzaminu w stolicy cesarstwa. Egzamin ten miał tylko jedną sesję, podczas której kandydat pisał jeden szkic na temat bieżącego zagadnienia politycznego. Większość z tych, którzy zdali, przyjmowano do służby państwowej, przy czym kandydat z najwyższą notą otrzymywał najwyższe stanowisko. Ten system działał zupełnie dobrze. System chiński przestudiowali Europejczycy w latach tysiąc osiemset piętnaście do tysiąc osiemset trzydzieści i przejęła go Kompania Wschodnioindyjska w roku tysiąc osiemset trzydziestym drugim. Skuteczność tej metody badała w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym komisja pod przewodnictwem Macaulay. W rezultacie system egzaminów konkursowych wprowadzono do administracji państwowej w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym. Znamienną cechą egzaminów chińskich był ich charakter literacki. Badano znajomość klasyków, umiejętność pięknego pisania, zarówno prozą jak wierszem, wreszcie wytrzymałość, jaką należało okazać, żeby móc ukończyć kurs.
Wszystkie te cechy zostały wiernie przeniesione do sprawozdania Trevelyan Northcote, które w tak znacznym stopniu przyczyniło się do stworzenia tego systemu. Przyjęto, że klasyczne wykształcenie i zdolności literackie przydadzą się każdemu kandydatowi na każdym stanowisku w administracji. Przyjęto, niewątpliwie słusznie, że wykształcenie ścisłe nie da kandydatowi nic, z wyjątkiem być może samej wiedzy. Wiadomo było na koniec, że właściwie nie można dokonać właściwego wyboru wśród ludzi, których egzaminowano z rozmaitych przedmiotów. A ponieważ nie sposób rozstrzygnąć, czy ktoś jest mocniejszy w geologii niż ktoś inny w fizyce, najwygodniej jest ostatecznie uznać ich obu za bezużytecznych. Jeżeli zaś wszyscy kandydaci muszą napisać wiersz po grecku lub po łacinie, to względnie łatwo jest zadecydować, czyj wiersz jest najlepszy. Ludzi wybranych w ten sposób na podstawie ich klasycznych wyczynów posyłano następnie, aby rządzili Indią. Tych, którzy mieli niższe noty, zatrzymywano, aby rządzili Anglią. Tych z jeszcze niższymi notami albo odrzucano zupełnie, albo posyłano do kolonii. Jakkolwiek byłoby rzeczą całkowicie niesłuszną uważać ten system za niewłaściwy, nikt nie mógł wymagać od niego rezultatów, jakie przynosiły systemy stosowane dotychczas. Przede wszystkim nie było żadnej gwarancji, że człowiek, który zdobył najwyższe noty, nie okaże się wariatem, jak to się niekiedy zdarzało. Następnie napisanie wiersza po grecku mogło być jedyną umiejętnością, którą pewni kandydaci posiadali lub mogli kiedykolwiek posiadać. Czasami przyjęty kandydat mógł nawet być zastąpiony przy egzaminie przez kogoś innego, po czym okazał się niezdolny do napisania greckiego wiersza, kiedy nadarzyła się okazja. Z tego względu wybór za pomocą egzaminu konkursowego stanowił zawsze tylko mierny sukces. Jednakże jakiekolwiek były błędy konkursowego egzaminu pisemnego, dawał on z pewnością lepsze wyniki niż wszelka inna metoda stosowana przedtem. Nowoczesne metody sprowadzają się do badania inteligencji za pomocą testu oraz do wywiadu psychologicznego. Wadą testu inteligencji jest to, że wysokie noty otrzymują ci, którzy okazują się później w praktyce nieukami. Kandydat poświęca tyle czasu na studiowanie sztuki odpowiadania na test, że rzadko kiedy ma czas na cokolwiek innego. Wywiad psychologiczny stał się dziś tym, co nazywamy próbą ogniową na prywatnej wizycie. Kandydaci spędzają przyjemny weekend pod ścisłą obserwacją. Jeśli któryś z nich potknie się o wycieraczkę i powie „niech to diabli”, egzaminatorzy zaczajeni za jego plecami wyciągają notesy i piszą słaba koordynacja fizyczna i brak samokontroli.
Nie ma potrzeby szczegółowo opisywać tę metodę, ale jej rezultaty widzimy wszędzie i są wyraźnie opłakane. Osoby, które potrafią zadowolić ten typ egzaminatora, są zwykle ostrożne i podejrzliwe, pedantyczne i zadowolone z siebie, mówią mało i nie robią nic. Przy nominacjach dokonywanych w ten sposób zdarza się powszechnie, że wybiera się kogoś spośród pięciuset innych kandydatów tylko po to, aby po kilku tygodniach wyrzucić go jako bezużytecznego, nieodpowiadającego nawet poziomowi wymaganemu w jego biurze. Spośród rozmaitych dotychczas wypróbowanych metod wyboru, ta ostatnia jest bez wątpienia najgorsza. Jakiej metody będzie się używać w przyszłości? Klucz do ewentualnego kierunku badań odnaleźć można w pewnym mało reklamowanym aspekcie współczesnej techniki selekcji. Tak rzadko bowiem zdarza się okazja mianowania chińskiego tłumacza w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, że używana przy tym metoda jest mało znana. Ogłasza się, że stanowisko jest wolne i zaczynają napływać podania do komisji złożonej, dajmy na to, z pięciu osób. Trzech urzędników ministerstwa i dwóch znakomitych chińskich uczonych. Na stole przed komisją piętrzy się stos czterystu osiemdziesięciu trzech formularzy ofert z załączonymi świadectwami. Wszyscy kandydaci są Chińczykami i wszyscy bez wyjątku posiadają pierwszą lokatę uniwersytecką z Pekinu lub z Amoy oraz doktorat filozofii uniwersytetów amerykańskich Cornell lub John Hopkins. Większość z nich piastowała w swoim czasie ministerialne stanowiska na Formozie. Niektórzy dołączyli fotografie, inni, zapewne przezornie, powstrzymali się od tego. Przewodniczący zwraca się do głównego chińskiego eksperta i mówi: może doktor W. zechce nam powiedzieć, którego z tych kandydatów należałoby wciągnąć na naszą listę. Doktor W. uśmiecha się zagadkowo i wskazuje na stos podań. Żaden z nich się nie nadaje, mówi krótko. Ależ to znaczy, dlaczego nie? Pyta zdumiony przewodniczący. Ponieważ żaden prawdziwy naukowiec w ogóle nie składałby podania. Bałby się utracić twarz w wypadku, gdyby go nie wybrano. Więc co teraz zrobimy? Pyta przewodniczący. Sądzę, powiada doktor W., że moglibyśmy namówić doktora Lim, żeby przyjął to stanowisko. Co pan o tym myśli, doktorze Lee? Tak, sądzę, że moglibyśmy, odpowiada Lee. Ale oczywiście nie możemy tego robić my sami. Moglibyśmy zapytać doktora Tan, czy on uważa, że to stanowisko interesowałoby doktora Lim.
Nie znam doktora Tan, odpowiada W, ale znam jego przyjaciela, doktora Wong. W tym miejscu przewodniczący ma już taki zamęt w głowie, że nie wie, kto i kogo ma namawiać. Ale istotne jest to, że wszystkie oferty idą do kosza, a dyskutuje się tylko nad jednym kandydatem i to nad tym, który wcale nie składał podania. Nie zalecamy powszechnego przyjęcia tej nowoczesnej metody chińskiej, lecz wyciągamy z niej pożyteczny wniosek. Ten, że inne metody zawodzą głównie dlatego, iż zgłasza się zbyt wielu kandydatów. Poczyniono już wyraźnie początkowe kroki w celu zmniejszenia ich liczby. Stosuje się teraz powszechną formułę: odrzucać wszystkich powyżej pięćdziesiątki i poniżej dwudziestki oraz wszystkich Irlandczyków. I to nieco redukuje listę. Jednakże i tak pozostaje zbyt wiele nazwisk. Dokonanie wyboru wśród trzystu osób, wszystkich z wysokimi kwalifikacjami i dobrymi protekcjami, jest właściwie niemożliwe. Skłaniamy się wobec tego do wniosku, że błąd leży w samym tekście ogłoszenia. Ściągnęło ono zbyt wiele ofert. Ludzie tak zupełnie nie zdają sobie sprawy z kłopotów tej sytuacji, że redagują ogłoszenia w sposób, który niechybnie ściągnąłby tysiące reflektantów. Ogłasza się, że wakuje odpowiedzialne stanowisko, gdyż poprzednio piastujący je urzędnik zasiada obecnie w Izbie Lordów. Pensja duża, emerytura pokaźna, obowiązki nominalne, przywileje olbrzymie, dodatkowe dochody godne uwagi, a w dodatku bezpłatne mieszkanie i służbowy wóz oraz nieograniczone możliwości podróżowania. Kandydaci powinni zgłaszać się natychmiast, lecz po głębokim namyśle, załączając kopie, nie oryginały, jedynie trzech ostatnich świadectw. Jaki jest rezultat? Powódź podań, wiele z nich nadesłanych przez wariatów i równie wiele przez emerytowanych oficerów w stopniu majora, specjalnie utalentowanych, zawsze tak twierdzą, do kierowania ludźmi. Nie pozostaje nic innego, jak spalić wszystkie papierzyska i przemyśleć całą sprawę od nowa. A zaoszczędziłoby się wiele czasu i trudu, gdyby trochę pomyśleć na początku. Wystarczy pomyśleć tylko przez małą chwilkę, żeby się przekonać, iż doskonale zredagowane ogłoszenie spowoduje tylko jedną ofertę i to ofertę pochodzącą od właściwego człowieka. Zacznijmy od przykładu krańcowego. Potrzebny akrobata do chodzenia po drucie, luźno zawieszonym dwieście stóp ponad rozpalonym piecem hutniczym. Dwa razy dziennie, trzy razy w sobotę. Pensja dwadzieścia pięć funtów tygodniowo. W razie nieszczęśliwego wypadku nie przysługuje renta ani żadne odszkodowanie. Zgłaszać się osobiście. Cyrk Dziki Kot pomiędzy dziewiątą a dziesiątą rano.
Słowa nie muszą być dokładnie te same, lecz ogłoszenie powinno w takim stopniu wykazywać różnicę pomiędzy pokusą finansową a możliwym ryzykiem, że zgłosi się tylko jeden kandydat. Nie ma potrzeby żądać w ogłoszeniu szczegółowych kwalifikacji ani doświadczenia. Ta oferta nie zachęci nikogo, kto naprawdę nie umie chodzić po luźno zawieszonym drucie. Nie ma potrzeby wymagać, aby kandydaci byli w odpowiedniej formie fizycznej, trzeźwi i wolni od zawrotów głowy. Sami to wiedzą. Nie trzeba też zastrzegać się przed zgłaszaniem się kandydatów cierpiących na lęk przestrzeni. Tacy się nie zgłoszą. Spryt redaktora ogłoszenia polega na ustaleniu wysokości pensji w stosunku do grożącego niebezpieczeństwa. Tysiąc funtów tygodniowo ściągnęłoby tuzin kandydatów. Piętnaście funtów mogłoby nie ściągnąć żadnego. Gdzieś pomiędzy tymi liczbami leży właściwa suma, którą należy ustalić. Cyfra minimalna, która jednak powinna zachęcić każdego, kto rzeczywiście zna się na tej pracy. Jeśli zgłosi się więcej niż jeden kandydat, to znaczy, że ustalono cyfrę nieco za wysoką. Weźmy teraz dla porównania mniej krańcowy przykład. Potrzebny archeolog z wysokimi kwalifikacjami akademickimi, który chciałby spędzić piętnaście lat na odkopywaniu grobów Inków w Hellsdump nad rzeką Aligatorów. Przyznanie szlachectwa względnie równorzędnych zaszczytów gwarantowane. Emerytura przysługuje, lecz nigdy jej jeszcze nie zażądano. Pensja dwa tysiące funtów rocznie. Podania w trzech egzemplarzach należy składać do dyrektora Instytutu Grzebalnego, Sigdale, Illinois, Stany Zjednoczone. Złe i dobre strony są tutaj pięknie zrównoważone. Nie ma potrzeby zaznaczać, że kandydaci muszą być cierpliwi, wytrzymali, odważni i nieżonaci. Sposób zredagowania ogłoszenia wyeliminował wszystkich, którzy takimi nie są. Nie trzeba też wymagać, żeby kandydaci mieli bzika na punkcie odkopywania grobów. Bzika będą mieli na pewno. Zredukowawszy w ten sposób możliwą liczbę kandydatów do trzech, ogłoszenie ustala pensję w sam raz za niską, żeby pokusiło się o nią dwóch z nich, a obiecane zaszczyty w sam raz na tyle wysokie, żeby zachęciły trzeciego. W tej sytuacji można przypuszczać, że gdybyśmy zaofiarowali wysoki order brytyjski, zyskalibyśmy dwóch kandydatów, a gdybyśmy zaofiarowali dużo niższy order, nie zyskalibyśmy żadnego. W rezultacie mamy jednego kandydata. Jest wprawdzie zbzikowany, ale to nie ma znaczenia. To jest człowiek, którego nam potrzeba.
Można by pomyśleć, że stosunkowo rzadko zdarza się na świecie potrzeba zaangażowania akrobaty chodzącego po drucie lub odkopywacza grobów i że częściej stajemy wobec konieczności szukania kandydatów do mniej egzotycznych zajęć. To prawda, ale zasady należy stosować te same. Jak się okazuje, ich ogłoszenie wymaga jednakże wyższego stopnia sprytu. Przypuśćmy, że należy obsadzić stanowisko prezesa Rady Ministrów. Nowoczesna tendencja każe ufać rozmaitym metodom wyboru, których wyniki są prawie zawsze katastrofalne. Gdybyśmy zamiast tego zwrócili się ku bajkom, które czytaliśmy w dzieciństwie, zdalibyśmy sobie sprawę, że w okresie, do którego te bajki się odnoszą, używano metod o wiele bardziej zadowalających.